Były pisane pisma, była a tak, skierowane pismo do wojewódzkiej, do starostwa o zainstalowanie progów zwalniających. To proces ten trwał dwa lata. Poprzedzało to oczywiście pismo mieszkańców, podpisy, złożenie wniosku, była lustracja drogi robiona przez naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego. Tam mieszkańcy zwracali się do mnie, żeby właśnie zainstalować progi zwalniające i przejścia dla pieszych na ulicy, w obrębie kościoła, w obrębie szkoły, na ulicy Szkolnej.
Powinno już dawno być, mi się wydaje.
Proszę?
Powinno już dawno było załatwione być moim zdaniem, no bo to jest
To, to nie jest tak, jak panu radnemu się wydaje. I z lustracji drogi mam na to odpowiedź z, od naczelnika ruchu drogowego. I tak, na drodze tej powiatowej od skrzyżowania do kościoła nie można, nie ma możliwości zrobienia przejścia dla pieszych, ponieważ żeby było przejście dla pieszych, musi być chodnik po obu stronach, bo nie można przechodzić z przejściem dla pieszych z chodnika na pobocze. Tak samo jest i na drodze szkolnej. Nie wiem, kto do pana radnego dzwonił z Pniewa, z kim pan rozmawiał. Jeżeli są problemy Pniewa, jest dwóch radnych z Pniewa, jest sołtys i ja nie widzę żadnego problemu, żeby mieszkańcy zwracali się do radnych w takich kwestiach. My reagujemy, reagowaliśmy na właściwe skrzyżowanie na drodze wojewódzkiej, też były pisane pisma, reagowaliśmy na zabranie bankomatu, też byliśmy na spotkaniach z panem dyrektorem banku, składaliśmy odpowiednie pisma. Teraz mieszkańcy ulicy Armii Krajowej też zgłosili się do mnie, żeby wystosować wniosek do starostwa w sprawie progu zwalniającego, ewentualnie wyniesionego przejścia dla pieszych. Także z tym, z czym zwracają się mieszkańcy mojej miejscowości do mnie, czy do pana radnego Linki, czy do sołtysa, my na bieżąco to realizujemy. Nie wiem, kto się zwracał do pana radnego. Także proces Zakładania progów zwalniających nie jest to, nie odbywa się w tydzień, w dwa. Musi to być również zaplanowane w budżecie starosty. Są złożone pisma i po prostu trzeba czekać. My na te progi zwalniające, które teraz są na drodze powiatowej w Pniewie, czekaliśmy dwa lata. I podejrzewam, że te, na te następne też będziemy, ale to, mówię, musi być poprzedzone lustracją drogi, opinią wydaną, także to nie jest tak na pstryknięcie palcem. Zarówno pan wójt może też się odnieść do tego, tu do drogi powiatowej w Zatorach też to nie trwało, nie wiem, dzień, dwa czy rok, tak? Jeżeli chodzi o te wyniesione przejścia dla pieszych.
No, mogę się odnieść. Proszę Państwa, tak jak tutaj Pani Przewodnicząca powiedziała, no to jest poprzedzone konsultacjami z policją, tak to w skrócie nazwę. Później znów są rozmowy albo prośby, żeby powiat przystąpił do realizacji. Tam też, jak Państwo wiedzą, decyduje o tym Rada Powiatu, więc to trwa. Myślę, że te progi, które zostały wykonane w Pniewie, nawet nie myślę, a wiem, zostały wykonane na wniosek mieszkańców, na, na ich wskazanie, w którym miejscu mają być. Ci mieszkańcy zgodzili się obok siebie to mieć, bo to też nie każdy chce. To trzeba wziąć pod uwagę, że to, mówię, samochody zwalniają wprawdzie, ale koło nich zwalniają, ruszają cały czas albo próbują omijać dany próg i zaraz się pojawiły słupki na poboczach, bo też ich nie było, więc no mówię, no te rzeczy były uzgadniane, co ja wiem. Natomiast ponieważ jest to droga powiatowa, większość spraw poprzez radnych czy, czy poprzez sołtysa, ale wiem, że i przy udziale radnego powiatowego po prostu nie przepływała przez gminę, więc no nie mam takiej aż precyzyjnej wiedzy co do wszelkich, wszystkich czynności, jakie zostały wykonane przed tym, tym rzeczywistym położeniem progów w takim miejscu, jak chcieli mieszkańcy tak naprawdę. Być może chcieli więcej, natomiast decyzja była tylko co do dwóch w lokalizacji, jaka jest obecnie. Podobnie rzecz się miała w Zatorach, tak naprawdę być może trochę powiązana też i z chodnikiem, ale ta, ta sprawa toczy się ponad trzy lata, kiedy pierwsze pisma od mieszkańców wpłynęły na, jakie, na budowę chodnika i jakiekolwiek wtedy ograniczenie, ograniczenie prędkości na drodze tutaj, no, bądź co bądź prostej jak strzelił od Popowa do Gładczyna właściwie.
i przez całą miejscowość Zatory. Też początkowo mówiliśmy o trzech progach, zostały dwa, bo ta część od strony Drwałów je niestety nie wykonano.
No nie, tam nie ma.
Sytuacja, sytuacja podobna, spróbujemy jeszcze rozmawiać, ale to proszę posłuchać, spróbujemy rozmawiać jeszcze, ale sytuacja podobna.
Wiem,
Z jednej strony chodnik, z drugiej jego brak. Tam, gdzie jest z obu stron, no to praktycznie już jest poza nowym osiedlem i, i no jedynie tam możemy gdzieś tam próbować lokować, ale tam z kolei na tyle, na tyle gęsta jest zabudowa i brama przy bramie, że też trzeba by było z tymi mieszkańcami coś uzgadniać. W związku z tym powiat zdecydował się na razie zrobić dwa. Yy, więc no, yy, tyle mogę powiedzieć na temat samych tych procedur. Tak jak mówiłem, nie przebiegały one tutaj poprzez gminę w jakikolwiek sposób. Jedyne, jedynie nasze tam monity, prośby i pisma docierały do, do powiatu, a decyzję podejmowała Rada Powiatu.
Jeszcze chcę pana radnego tutaj Kiśla poinformować, że my składając wniosek do starostwa o te progi zwalniające, również składaliśmy o zamontowanie trzech progów zwalniających. Był na miejscu pan dyrektor dróg powiatowych i tak jak w Zatorach, tak i w Pniewie zatwierdził, że będą zamontowane na tą chwilę dwa progi zwalniające, bo na to pozwala budżet. Ten trzeci próg zwalniający, który ma się znaleźć możliwe w obrębie kościoła, trudno mi teraz w tej chwili powiedzieć, powiedział, że możliwe, że będzie zainstalowany później. Ale mówię, my mamy to pod kontrolą, także tak to wygląda.
Dziękuję, ale osoby, które mnie tam prosiły o tę interwencję, to nic nie wiedziały o tym. Ja też nie wiedziałem, dopiero od pani się dowiedziałem, że jest taka procedura prowadzona.
Mogę ci zapytać swojego też.
Znaczy, no, nie wiem, kto chce, to wie.
A jeszcze ja,
Proszę bardzo, pani radna yy, Kruszewska.
e, pan wójt mówi tutaj o drodze na Drwały, że ten e, próg, tylko że tutaj, nie, gdzie ludzie tak gęsto mieszkają, to czy to miałoby sens?
W kierunku drogi.
Natomiast dalej miałoby sens, ale znowu nie ma tego chodnika. Czy to jest taki przepis, że jak z jednej strony jest chodnik, a z drugiej nie ma, to już nie może być tego? Czy, czy to jest, czy wy
Próg?
Nie.
Próg może.
tak mówicie po prostu, bo może pasuje?
To przejście dla pieszych, to o przejściu dla pieszych ja mówiłam. Natomiast o progu zwalniające nie.
Aha, a próg nie, nie ma tu znaczenia, że chodnik.
Nie.
A, no to dobra, no to teraz już wiem.
Może być przejście razem połączone.
Czyli, bo ten, bo oni tam się rozpędzają, tutaj troszkę może w centrum, ale też jadą ile tam.
Porozmawiamy może o formie takiego progu jak w Pniewie, już nie z przejściem, tylko no, nie chcę obiecywać rzeczy, które nie zależą ode mnie w stu procentach, bo, bo, bo nie wiem, jak zareaguje powiat.
No tak, ale teraz wiem, bo zrozumiałem. Ja rozumiem, że tu powiat również, no przede wszystkim, no, skoro będzie płacił za to, no to należy i
Próg z przejściem
W obrębie kościoła już słyszałem o różnych wypadkach, jak ludzie szli tam.
Gdzie miał być księdza przyprowadzi?
I dlatego były rozmowy, są pisma na potwierdzenie tego, o czym mówię, także
No i bardzo dobrze, no dziękuję bardzo.
Ja przejście zamknięte, to ja sto metrów od przejścia trzeba chodzić, korzystać z przejścia.
proszę bardzo. Czy jeszcze Państwo radni mają jakieś pytania, wnioski? Nie widzę.
To co, ksiądz przejdzie normalnie nie po przejściu, dwa razy?
Przechodzimy do punktu szesnastego, punktu porządku obrad, sprawy różne. Proszę bardzo, czy Państwo radni mają jakieś pytania w tym punkcie?
A to ja jeszcze zapytam.
Proszę bardzo, Pani radna Śladowska Marzena.
Jak już mówimy o tych progach zwalniających, to czy jest w ogóle taka możliwość, żeby zainstalować próg zwalniający wjeżdżając od strony Zator do Nowych Borsuk?
Proszę Państwa, to również jest droga powiatowa. No ja tak nie wiem, czy jest taka możliwość. Nie było prowadzonych dyskusji na ten temat do tej pory i nikt z tym nie występował. To, no to po pierwsze. Po drugie, nie wiem, bo te progi to widzę, że stają się modne zarówno na drogach powiatowych, jak i do mnie coraz więcej pytań o progi. Nie wiem, jak powiat do tego będzie podchodził w skali takiej globalnej, bo to nie tylko jest w naszej gminie, ale również w innych. Po raz pierwszy pada pytanie odnośnie progów w Nowych Borsukach, więc no wiadomo, że trudno mi się do niego ustosunkować, bo nie było takich rozmów ze starostwem do tej pory.
Ja pytam właśnie dlatego, bo ja kiedyś pytałam i, i starostę pytałam, no więc powiedział, że na tej powiatówce absolutnie nie ma, nie ma takiej możliwości, ale skoro te progi są instalowane, no to chyba coś się odkorkowało w tej kwestii i, i można coś więcej.
Proszę Państwa, tak jak mówię, no na drogach kategorii powiatowej ja nie jestem, że tak powiem, no władny specjalnie nic tam zrobić. Jeżeli oni z jakichkolwiek powodów twierdzą, że w danej miejscowości nie ma możliwości, to oni się powinni odnieść do tego, dlaczego. Natomiast no, no po prostu nie wiem.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze?
Uważać trzeba na ulicy, mieć z tyłu i z przodu oczy i z boku. I to jest jedyne wyjście.
Tak jest. Czy...
Ten nie zrobi, bo nie ma na to pieniędzy, ten nie zrobi, bo nie jest to w jego gestii. Policja jest za mało, policjantów nie będą przyjeżdżać na interwencję, żeby zwolnić. Więc trzeba po prostu, kochani, uważać idąc ulicą.
No, albo
I przestrzegać przepisów ruchu drogowego.
Dziękuję bardzo.
zwalniać
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. W związku z tym ja w tym punkcie chciałabym zabrać głos. Z okazji zbliżającego się nowego roku chcę złożyć życzenia wszystkim Państwu radnym, Państwu sołtysom, wszystkim pracownikom Urzędu Gminy z Panem Wójtem na czele, Panu mecenasowi, wszystkim mieszkańcom naszej gminy Zatory. Życzyć radosnego i szczęśliwego nowego roku z marzeniami, o które warto walczyć, z radościami, którymi warto się dzielić z przyjaciółmi. Życzyć wielu sukcesów, odważnych marzeń, mądrych decyzji, spokoju i pomyślnego nowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Czy pan wójt jeszcze coś?
Z Państwem jeszcze wprawdzie chwilę zostaniemy, ale również najlepsze życzenia dla mieszkańców, dla Państwa rodzin. Dla nas wszystkich, oby nasze plany przyszłoroczne, już tak pod kątem typowo Rady czy wójta, miały szansę zrealizowania się w stu procentach. Być może, być może to się wszystko uda. I jak już mówiłem przed świętami, w końcu normalnego, normalnego nowego roku. Dużo zdrowia dla wszystkich przede wszystkim, spokoju, żeby nie, nie było zmartwień związanych właśnie czy z trwającą pandemią, czy jakichś innych, no głównie tu mam na myśli zdrowotne sprawy. Także życzmy sobie wspólnie realizacji tego, co zamierzamy, to z korzyścią dla nas wszystkich. No i cóż, ogólnie szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy wzajemnie.
Tobie życzymy również wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam posiedzenie dwudziestej drugiej sesji Rady Gminy Zatory. Dziękuję wszystkim za przybycie i udział w sesji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.